Piękne nasze wróżki, przepiękne, zieleń, fiolet, zieleń i kolor zdrowia, fiolet kolor duchowości. Dobrze zapamiętałam lekcję.
Tak, <laughs> tak,
Bardzo dobrze.
<laughs>
super.
Więc to jest duchowe uzdrowienie.
O, dokładnie.
Piękne, ja chyba sobie taką flagę zrobię, będę wozić na czole. <laughs> Duchowe uzdrowienie, co to znaczy? Że co to na przykład?
To znaczy, że kolor fioletowy jest takim kolorem metamorfozy, transformującym. Jeżeli ktoś potrzebuje uzdrowienia koloru zielonego, to w połączeniu z fioletem to daje trwałe efekty.
Tak.
Dobrze, to ja teraz jeszcze zapytam tak, bo bardzo czuję się nieuzdrowiona w piątek 13 i nie wszyscy mieli okazję oglądać wasz program w EZO TV. Jakie są sposoby, żeby tego pecha w piątek 13 odgonić? Proszę bardzo.
No może tak zrobić, jak my zrobiłyśmy na programie, pogadać, przegadać po <laughs> prostu ten piątek 13, tak przegadać, że już ten piątek 13 dostępu nie będzie miał, prawda?
Oswoić go w ten sposób.
Oswoić go. Tak, tak właśnie ostrożnie tutaj uśmiech na twarzy i piątek 13 jest nasz. Ewentualnie, ja już mówiłam dzisiaj, runkę algi sobie można, jak ktoś lubi, prawda?
Na ręce, słyszałam, tak?
Oczywiście, że można sobie narysować. Poza tym można, tak jak my tutaj kolorystycznie się, prawda, wzmocnić.
Wzmocnić, doenergetyzować, sprawdzić sobie, jakie są aspekty planetarne na dany dzień. Okaże się może wcale nie takie straszne, że ten piątek będzie zdecydowanie fajniejszy, lepszy pod tym kątem.
No i zawsze jak będą wątpliwości, można do nas zadzwonić i
To podstawa.
A tak, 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 oczywiście.
zapytać się na przykład, czy wychodzić dzisiaj z domu, którą nogą? <laughs> Moje kochane, piękne wróżki, nasze wspaniałe tak zwane przewodniczki duchowe, Marzena Mrówczyńska i Merkurja.
Dziękuję.
Bardzo było nam miło was oglądać. Merkurja, chyba jeszcze zostajesz, tak?
Zostaję i proszę mnie oglądać dalej. Będziemy mówić o wszystkim, o planetach, o piątku i oczywiście odpowiadać na SMS-y i pytania.
Tak jest.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję.